Generalnie taki szybki odcinek z Garden Flippera, gdy zgliczowałem grę i muszę się pochwalić. Także czekajcie. <laughs> Czekajcie, próbuję coś tutaj zrobić. Super latarnie. Super latarnie. No, naprawdę. Propsuję, propsuję. <laughs> Wait. Chcę się do sąsiadów dostać. Nie róbcie mi tego. Chciałem się do sąsiadów dostać. Prawda. Sąsiad, otwórz. No nie, i tylko mi się ekran zglitchował. Generalnie wyszedłem przez ścianę z mojego domku. O! O, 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 widzieliście? Te, dobre, dobre, czekajcie, wait. Będę jak te. A nie, już naprawiłem. W2 na 10 glitch nie spodobał mi się. Chociaż wait, jak jeszcze raz to zglitchuję. Pokażę wam, jak to się robi. Jak macie taki fotel, który znika. Pamiętacie u mnie z serii, no nie? Powodujecie, że on znika. Albo wchodzicie na niego i on zniknie zaraz. Albo nie zniknie. No nie, fotel mi się odglitchował. O, jest. Jest, jest, jest. I widzicie, tutaj zaczyna się coś glitchować. Coś tam możecie pokminić. Podziałać. I ja tak wyszedłem właśnie przez ścianę i było tak śmiesznie zglitchowane. No dawaj, zglitchuj się raz jeszcze. O, o, o. Dobra, dobra. No, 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 no. Jeszcze raz. Dasz radę, dasz radę, fotel. Fotel, zrób to. Zglitchuj się. O, kucam. O, jestem za fotelem. No. O, jest, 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 dobra, wyszedłem i się glitchuje. O, halo, odkryłem buga. Proszę, proszę o nagrodę za odkrywanie bugów. Tak, jeśli tutaj oglądają mnie twórcy gry. <laughs> No, także taki bug. Muszę się jakoś teraz odbugować, żeby było dobrze. No, halo, odbuguj mnie. Takie przed chwilą, takie przed chwilą. Potrzebuję przejść przez ścianę jakąś. No, jeszcze raz, pyk. Dobra, nic tutaj nie ma, żadnych tekstur. Czy to już? No, chyba już, odbugowałem się. Uff. Okej, no. <laughs> Takie tam. <laughs>